Witam. Na początek krótki test. Wziąłem broń taką jak karabin i chcę zobaczyć, tak jak ostatnio padło pytanie, chociażby na przykład w komentarzu, czym jest broń lekka. Ponieważ zmieniło się troszkę określenia na kartach i teraz na przykład nie mamy czegoś takiego jak karabiny yy, czy pistolety. Zostało to uogólnione do broni dystansowej. Więc pada gdzieś tu czasami znaczenie jak broń lekka. W percepcji na przykład jest to spotykane w takim karcie na przykład jak przeciwpancerne, P P A N C, też jest informacja o broni lekkiej. Ale ta karta zawsze oddziaływała na karabiny i broń nie ciężką po prostu i niewybuchową, więc prawdopodobnie do tego się dalej stosuje. Nie użyję jej, bo spróbujemy jej po prostu użyć tu tutaj. A więc pamiętajcie, że ciężka broń nie powinna w to wchodzić. Zresztą zróbmy szybki test, zobaczmy. Oczywiście na Westek, bo gdzie indziej mamy to testować. Zatem założyłem sobie broń, mam tą kartę założoną, zobaczmy, jakie będą obrażenia. No, kiepskie, nie? No, oczywiście. Ło. O co to było? Przepraszam bardzo. Dobra, po dziesięć w nogi, bo w końcu to działa na kończyny. Nie wiem jak nogi, więc... Znaczy nie wiem jak głowa, więc zobaczymy tak. Dobra, po dziesięć w nogi. Ale to słabo mu idzie, nie? Dobra. No ale to dlatego, że nie mam odpowiednich kart. Dlatego idzie mu to słabo. E, przy okazji zróbmy sobie trochę świecenia. Dobra, mamy trochę świecenia. I dalszy test. A więc, no zresztą widzieliśmy po dziesięć i tak dalej. Spróbujmy, a, spróbujmy z ciekawości przełączyć się na broń, tylko że ta będzie dodawała kumulację, więc po pięćdziesiąt. Dobra. A więc sprawdźmy z powrotem. Zmiana na karabin i zdejmujemy kartę.
Dalej zadaje po dziesięć. I po czternaście. Dziwne, dziwne, powiem wam, że dziwne, bardzo dziwne. No dobra, chyba czas zmienić. Okej. Okej. Powiem wam, no, spodziewałem się, że ta broń będzie tutaj widoczna, jeżeli chodzi o tą kartę. Nie wiem, co mam wam powiedzieć. Zupełnie test się jakby nie powiódł. Nie mam zielonego pojęcia, co rozróżnia tą kartę od innych rzeczy. O, nie ten przycisk. Po dziewięć. Dalej strzela tak samo, nie? I po dwanaście w głowę, więc to szału tak naprawdę nie ma. Nie, nie widzę żadnej różnicy. Uuu, nawet mnie jeszcze skaleczyli. To ciekawe, że nie zginął. Dobra, teraz zginie. Eee, nie mam przy sobie pistoletu, ale no nie wiem, co wam powiedzieć. Karabiny zwykłe jakoś nie działają specjalnie na tą broń lekką, więc możliwe, że to tylko działa na pistolety. Trzeba będzie to przetestować na innej postaci w takim układzie. Mm. A więc kiepski. Kiepsko wyszedł ten test. Nic więc nie widzę różnicy. Drugi test, który chciałem przeprowadzić, to na broni białej, ponieważ fajna rzecz, która daje niesamowitą moc, jest taka, że jeżeli używacie broni dwuręcznej, to macie taką broń jak minigun z siekaczem, który bez amunicji zadaje obrażenia siekaczem, podchodząc do przeciwnika. I tu akurat jestem obecnie na, jak widzicie, etapie, gdzie moje efekty są zwiększone ze względu na to, że osiągnąłem zero procent, można powiedzieć, przetrwania gula i w ten sposób zyskuję sto pięćdziesiąt procent do obrażeń wręcz. Co za tym idzie, jeszcze dodatkowo mogę sobie zawsze coś zjeść, na przykład jak smaczna pieczeń z jabłka, która zwiększa mi o dwieście trzynaście procent jeszcze obrażeń w walce wręcz. Przez to obrażenia tutaj zadawane to przez na przykład kosy łowców głów są właśnie tak duże. Czy na przykład e, Zweihander też zadaje takie obrażenia. Ale głównie chodzi o siekacza z miniguna, ponieważ z odpowiednimi kartami, takimi jak tłuczek, który zwiększa nam zadawane obrażenia e, o pięćdziesiąt procent więcej, to jeszcze mamy taką kartę jak radioaktywna siła, która nam może zwiększyć to jeszcze o sto pięćdziesiąt procent. Od potężnych ataków, czyli poprzez piłę łańcuchową autotopór, do uderzeń, czyli właśnie poprzez uderzenie broni, co minigun wykorzystuje. A więc mamy te uderzenia non-stop. Jakie obrażenia śmigają? No, powiem wam takie, że nie mam się czym przejmować, jeżeli chodzi o supermutanty w tej chwili. Sami zobaczcie. Bez problemu? Bez problemu. To szukamy dalej przeciwników. Bez problemu. A jeszcze mógłbym pewnie sporo wymaksować. Jak sami widzicie, ta broń w tym momencie jest niezastąpiona. Przy zwykłej to i tak akurat dużo... O, moje bliskie obrażenia tu zadały za dużo. No ale... O, dobra, zniknęło mi yy, świecenie, więc mogę nawet bez świecenia zadać spore obrażenia. O, trzygwiazdkowy. Bardzo ładnie. Jak mi pójdzie szybko?
No myślę, że aż za szybko. Ważne, żeby nie zbierać amunicji na miniguna, bo jak zbierzecie, to wtedy będziecie mieli o połowę mniejsze obrażenia, przez to, że będziecie mogli strzelać. Tak działa właśnie ten siekacz w minigunie. No ale sami musicie przyznać, że z tą bronią to tak trochę nawet duża konkurencja dla autotoporu, tak bym to nazwał. I też widziałem go w akcji, jeśli chodzi o strażnika na rajdzie. To ten siekacz też robi bardzo, bardzo duże obrażenia na tym robocie. Zatem jeśli nie macie autotoporu, polecam zainwestować w siekacza, założyć odpowiednie karty, pójść na rajd, jak zejdzie tarcza robotowi, to bez problemu siekaczem możecie go załatwić. I to w bardzo szybkim czasie, bo obrażenia mogą wam sięgać nawet o, do tysiąca dziewięciuset czy tysiąca pięciuset na pewno. Więc jest duża, jest duża siła. Tylko co musicie wiedzieć o nim? E, przede wszystkim e, tutaj akurat chyba nie ma wielkiego znaczenia, co wrzucicie, bo on i tak e, bazuje na uderzeniu kolby, e, siekacz. Więc to jest najważniejsze, ale <laughs> tak jak sami widzicie, broń się nie psuje od tego w ogóle, więc nie musicie się o to martwić od siekacza. No i trzeba mieć tłuczka, a potem można mieć jeszcze tą kartę, która się pojawiła w gulu. Wcześniej nie było jej, więc nie można było zwiększyć tego jeszcze, więc można powiedzieć o więcej. E, Oprócz tego, oprócz tego chyba nie ma znaczenia, ile macie siły. Hmm, tak mi się wydaje. Chyba nie ma to znaczenia, czy macie dużo siły, czy nie. Bo siekacz i tak powinien działać niezależnie. Hmm. Nie jestem chyba w stanie tego tak na szybko sprawdzić, ale tak mi się wydaje, e, że siła nie miała... Zresztą nie, tutaj nie sprawdzę już, bo wszystkich zabiłem. E, ale nie powinno mieć to znaczenia dużego. Mm-mm. Spróbujmy zobaczyć, jeżeli będą na zewnątrz supermutanty, to to sprawdzimy. Użyjemy czegoś na siłę, żeby zwiększyć siłę i zobaczymy, czy to wpłynie w jakiś stopniu na obrażenia.
Hmm. Oczywiście, że tu nie ma. Czy jakbym wszedł, to będą jeszcze raz? Zobaczymy. Jeśli drzwi będą zamknięte, to znaczy, że nie, są otwarte. Czyli się nie da. Nie zresetowali się, musiałbym z windy skorzystać. No dobra, chodźmy szybko do windy. Więc tak, na początku tutaj będziemy musieli zabić oczywiście supermutantów, a potem użyjemy coś na zwiększenie siły, więc patrzymy na obrażenia. Znaczy to poszło bardzo szybko. Po dwadzieścia osiem, po dwadzieścia pięć. W tors. Okej. Tego z tą bombą, jeżeli tu przyjdzie, to będzie trzeba potraktować tak. Albo dobra. Sam się potraktował szybko. Okej. Okay. A więc użyjmy coś na siłę. No serio, nie dacie mi zmienić, nie? I użyć niczego. Hmm. Zawsze się wtrącą. Dobra, coś na siłę. Stary opos. Może być. Ważne, żeby zadziałało i coś tutaj na siłę użyjmy. Nie to. O, jest. Dwa do siły. Zatem zwiększymy sobie siłę w ten sposób. I zobaczmy, czy będzie znacząca różnica w obrażeniach. No, nie widzę. I raczej będzie tak, jak mówiłem. To się nie zmieni. To był setny poziom akurat. Ale tak jak mówiłem, nie zmieni się. Dobra, zejdźmy w dół, to wtedy pojawią się już supermutanty tam na dole. Bo tutaj były niskolevelowe też. Wtedy się resetuje łestek cały. Nie. Zupełnie nie widzę żadnej różnicy.
Zupełnie nie widzę różnicy. Więc to nie siła działa, tylko tłuczek. A więc to, co na kolbę, atak kolbą zadziała, to zadziała. Oczywiście jeszcze celując, oczywiście celując jeszcze w punkt witalny, czyli słaby, to i tak robimy większe obrażenia. I jeszcze szybciej można go zabić, prawie dwukrotnie. Przy okazji, jeśli zależy Wam na wymaksowaniu inteligencji, to zachęcałbym do zakupu tego planu mechaniczne derby. Właśnie, też sobie zdałem sprawę, że tego nie mam. Kosztuje trochę sztabek złota, jest u Mortimera w kraterze dostępny, ale no, ważna rzecz. Dlaczego? Bo jak postawicie, daje wam to bodajże chyba plus dwa do inteligencji. W kampie jak postawicie, to prawdopodobnie daje wam plus dwa do inteligencji właśnie. Ale zresztą możemy na szybko to spróbować sprawdzić. A niedługo będzie podwójne e, punkty doświadczenia. Znaczy jeszcze chyba z dwa tygodnie, jeśli się nie mylę, ale czy, czy nawet troszkę może dłużej, ale w każdym razie szykuje się powoli, wielkimi krokami, więc będzie trzeba sobie uzbierać właśnie jak najwięcej inteligencji, żeby wbić level na wyższy poziom, odblokować punkty profitu, czy inne możliwości oczywiście. E, zobaczmy to mechaniczne... A, nie nauczyłem się go. E, teraz. No to gdzie jest to mechaniczne derby? Aha, fajnie. Uwielbiam, kiedy odblokujecie coś takiego, to się nie pojawia od razu, tylko trzeba tego szukać. No to gdzie to mamy? Nie, to jest strzelnica. O, mamy mechaniczne derby. Tak to wygląda. Tak, kiedyś się to postawi? Myślałem, że nigdy. I pobawmy się tym. O, popatrzcie, od razu zwiększa, więc nawet nie trzeba, widzę, się tym bawić. Co dziwne. Myślałem, że to trochę potrwa. W każdym razie, no, działa, nie? Działa.
Um, nie, na rajd nie idę. Ze względu na to, że chcę pójść sam na rajd i wam pokazać jedną rzecz, jedną zmianę, którą mogliście nie widzieć albo jeszcze nie mieliście okazji jej zauważyć, bo jeszcze nie byliście na rajdzie. Więc od razu wam to pokażę. Akurat miotacz płomieni mi tu wyszedł. Czekajcie, zobaczmy, czy ktoś coś zrzucił gdzieś. Nie. Nie ma żadnych planów. Gratis. Aha, dobra, jakiś gość tam czeka na coś. Niech se czeka. My idziemy zrobić test. Znaczy test. Pokazać jedną rzecz. Jest zmiana, jeżeli chodzi o strażnika, przynajmniej pierwszego. Mm, ano taka, że by go nie bić, zanim się pojawi. Do tej pory było tak. Tylko poczekajcie, niech ja tutaj dojdę w ogóle.
This is an automated message. Evacuation is in progress.
Do tej pory było tak, że zanim się pojawił po kliknięciu guziku, czy guzika, jak tam zwał, to mogliśmy w niego strzelać i zbić mu tarczę, zanim się tak naprawdę pojawił, można powiedzieć, czyli wyciągnął do góry, był gotowy do strzału, to e, można było zbić mu już tą tarczę.
Please proceed to the nearest exit in an orderly manner. Alert. Unauthorized personnel detected. Activating defense systems.
Teraz nie ma takiej możliwości. Zresztą sami zobaczcie. Strzelam już, zanim jest gotowy. Powinienem zbić mu tarczę. Zobaczcie na jego paski tarczy i życia. Widzicie? To wam nic nie daje. Musicie poczekać, aż będzie gotowy do ataku i zacznie strzelać. Dopiero wtedy możecie strzelać, więc nie ma co się śpieszyć. Od razu mówię. Ho, ho, ho. No nie byłem gotowy. Zupełnie. Nie mam odporności na energię i w ogóle, także zdjął mnie. Dość szybko. Ale to dlatego, że nie miałem w ogóle. No. Mm. Zresetuje mnie, czy nie zresetuje? Dlatego, że poszedłem to tylko wam pokazać, a nie e, walczyć. Co ja mam tutaj za... No żarłoczny, więc powinien teoretycznie coś tam wytrzymać. Ale reszta jest kiepska chyba.
Chociaż nie, było na ciężko zbrojnego, więc powinienem wytrzymać teoretycznie. No cóż, zdziwiony jestem, zdziwiony. E, ale nieważne, nieistotne. Nie o to chodziło w tym teście. Chciałem wam pokazać tą zmianę, więc żebyście mieli to też na uwadze, żebyście nie marnowali na przykład punktów akcji albo kawy wcześniej, bo to wam nic nie da. Musicie poczekać. I wtedy możecie użyć na przykład miniguna z siekaczem, jak już wyjdzie dopiero w pancerzu wspomaganym, bo tam ten sposób, żeby postawić pancerz i na niego wskoczyć, dalej działa, dalej funkcjonuje, więc można działać w ten sposób. Przejdźmy do najważniejszego punktu, przede wszystkim od dzisiaj Minerva w White Spring. Eee, I macie możliwość u niej zakupu planów z ostatnich trzech eee, tygodni.
Nothing like a good job done well.
Tak to chyba można nazwać poprawnie. Zatem, co można u niej kupić? Przede wszystkim można kupić u niej plazmowego siekacza a, i e, modyfikację do niego, jak i też możecie kupić pistolet krzyżowca. I też chyba modyfikację do niego, za chwilkę zobaczymy. E, na pewno w moich materiałach jesteście w stanie znaleźć test pistoletu krzyżowca. E, plazmowy siekacz też już kiedyś pokazywałem. Jest to dobra broń, ale jednoręczna w razie czego. E, ale dobra, fajna. Mm, można ją zmodyfikować i ma wtedy e, przy każdej modyfikacji inny wygląd, więc też fajnie to wygląda. Ale oczywiście możemy znaleźć jeszcze u Minerwy mnóstwo innych planów. Przede wszystkim, jakie plany? Ano, plany na T sześćdziesiąt pięć cały, czyli pancerz wspomagany. Mamy tutaj modyfikację do miotacza plazmy, która zwiększa nam szybkość celowania. Granat, plan na gra-, produkcję granatów z wisielca zamrażającego. Kondensator impulsowy do miotacza plazmy, czyli inna modyfikacja.
That's a step up in the world if I've ever seen one.
Dokładna długa lufa. Napierśnik słoneczny i cały pancerz słoneczny można też tutaj do, dorwać.
Picture perfect copies of plans and recipes.
Można do, dorwać y, modyfikację do zwiadu, do y, napierśnika zwiadu bractwa. To jest modyfikacja, która daje nam zwiększony tylko udźwig o plus pięć, więc w razie czego to nam nie daje zbroi zwiadu. Nawóz turbognój, który może się przydać do produkcji granatów, znaczy na ten, o ile się nie mylę, granatów do No, nie znam dokładniej mechaniki nawozu turbognoju, bo nigdy nie stosowałem, ale podobno te granaty tam zwiększają szybkość upraw roślinnych i tym podobne. Pewnie w komentarzach będziecie w stanie mi bardziej wytłumaczyć, co to, co to robi. Nie bawiłem się jeszcze z turbognojem nigdy. E, tu mamy niszczycielską komorę zamkową strzelby Gaussa. Znowu e, modyfikacja zwiększająca udźwig w zbroi zwiadu i modyfikacja właśnie do plazmowego siekacza.
Plan that structure fancy.
Znowu modyfikacja do strzelby Gaussa, do miotacza plazmy, więc sporo tych modyfikacji do tych rzeczy.
Pick it up
Tu mamy właśnie ten pancerz słoneczny.
The work I do
Mamy też plan do produkcji wyrzutni rakiet Hellstorm. Ale jeśli jesteście jeszcze przed zrobieniem fabuły, albo nie robiliście wszystkich misji, a przede wszystkim bractwa, to zachęcam do zrobienia, ponieważ wyrzutnię Hellstorm wtedy otrzymuje się za darmo. Więc nie będziecie musieli na nią wydawać, ale oczywiście nie będziecie mogli jej produkować. Niemniej jednak drogie to jest dwa tysiące sztabek. Jeśli nie macie na nic innego, to wtedy możecie wydać, ale czasem może być szkoda. Poza tym jeszcze modyfikacje kosztują, yy, bo też są za sztabki złota. Flarę można produkować, plan, który akurat nie jest drogi, a flarę można rzucać, ona się świeci przez jakiś czas na czerwono. Yy, gorylowe krzesło, takie fajne krzesło, można powiedzieć z animacją goryla i to się rusza. Kapelusz kowbojski, następny kapelusz kowbojski, czapsy, to jest taki strój z szelkami do założenia. Krzesło z gula, tak samo jak krzesło gorylowe, też ma animację. Fajna rzecz, można powiedzieć, taka zabawna trochę i do dekoracji w kampie. Lampy szpitalu psychiatrycznego, to taka długa lampa bodajże do zamocowania. Miotacz plazmy, to oczywiście modyfikacja do miotacza. Paczka dynamitu, będziecie mogli dynamit budować, ale nie jest on lepszy niż nuka granat na przykład.
My name replication.
Pistolet krzyżowca, też będziecie właśnie ten, co pokazywałem, tylko że tu plan na niego kosztuje dwa tysiące sztabek, też drogo.
Created.
Oczywiście macie szansę, żeby większość z tych planów wypadła wam też na operacjach codziennych, więc ee, może lepiej właśnie odczekać niż wydawać dwa tysiące sztabek, chyba że mówię, macie ich dużo. Modyfikacje do plazmowego siekacza, potrójna lufa, działka obrotowego do Gaussa. Gdybyście chcieli zrobić potrójną lufę z działka obrotowego, to macie możliwość. Macie rurę z wisielcem i supermutantem, czyli taka stojąca duża rura z płynem w środku zielonym i pływającym w nim, albo supermutantem, albo wisielcem. Rękawica, to jest taka rękawica wspomagana do bicia.
Skrytka z worem z truchłami to taki worek leżący z łańcuchami, jako skrytka będzie. Najczęściej u supermutantów możecie spotkać coś takiego, często leżą takie worki z truchłami, więc to tak samo wygląda. Tablice naukowe też na ścianę do powieszenia, taka tablica z różnymi wzorami i tak dalej. Fajnie to wygląda. No i niepowstrzymany potwór, plan, czyli szpony, jak on się nazywa? Szpona śmierci? <laughs> To, to są takie szpony właśnie, które możecie wyprodukować z określonymi już modyfikacjami, ale nieco w lepszym, z lepszymi możliwościami. Także też ten szpon można tutaj zdobyć u niej. Oczywiście Minerva powinna być, o ile się nie mylę, do poniedziałku, także macie cały weekend chyba na to, żeby ją tutaj trafić. E, więc zapraszam, gdyby któryś z tych planów był dla Was użyteczny. Tak to można określić. No cóż, tym razem, tymczasem trzymajcie się.
I think we can make this place home.